Quite simply the biggest, longest lasting earthquake I've ever experienced here.
To największe i najdłuższe trzęsienie ziemi, jakie przeżyłem. W mgnieniu oka przemieściło miliardy ton wody, wywołując ogromne fale pędzące z prędkością ponad osiemset kilometrów na godzinę. Tak szybko jak samolot. Pierwsze fale o wysokości około czterdziestu metrów uderzyły w wybrzeże Japonii czterdzieści minut później. Z łatwością pokonały wały, które miały ochronić wyspę przed kataklizmem. Fala porywała dosłownie wszystko. Targała samochodami i ciężarówkami jak zabawkami, zmieniając je w tarany niszczące domy i inne budynki, co wywołało jeszcze większe zniszczenia. Energia tsunami była tak ogromna, że po przeciwnej stronie oceanu fale dotarły do wybrzeży Chile, oddalono ponad siedemnaście tysięcy kilometrów. Nawet tam wciąż osiągały wysokość ponad dwóch metrów. To niewyobrażalna siła. W Japonii runęło ponad sto tysięcy budynków, a milion zostało poważnie uszkodzonych w zaledwie kilka minut.
ところで、ええ、あの高台から、はい、無理しないで、いや、大丈夫です、大丈夫です。はい、安全なところにいます。あ、大丈夫です。
Gdy setki tysięcy Japończyków walczyły o przeżycie, w elektrowni jądrowej Fukushima rozgrywał się kolejny dramat. Obiekt zaprojektowano, by wytrzymał tsunami, ale nikt nie przewidział, że będzie ono tak silne. Wielkie fale wyłączyły systemy chłodzenia reaktorów.
Into uncharted territory, we are thinking the unthinkable.
Stała się rzecz niesłychana.
Think of a car out of control without brakes, and then your radiator explodes.
Przypomina rozpędzone auto bez hamulców.
That's
Władze natychmiast ewakuowały okolicznych mieszkańców, a część pracowników elektrowni próbowała zapobiec stopieniu rdzeni reaktorów.
hydrogen explosion has blown the radiator off.
Mogło dojść do katastrofy większej niż ta w Czarnobylu. Jej skutki zagroziłyby całej planecie.